Zdenerwowana blondynka krzyczy do boja hotelowego.
Pan sobie myśli, że jak jestem ze wsi, to może mnie pan wsadzić do tak małego pokoju.
Ależ proszę pani, przecież jedziemy dopiero windą.
Zatrudnili blondynkę przy malowaniu pasów. W pierwszym dniu namalowała piętnaście kilometrów pasów, w drugim dniu trzy kilometry pasów, a w trzecim tylko jeden kilometr pasów. W tym samym dniu wzywa ją szef i mówi.
Co się z panią dzieje?
Pyta się szef.
Coraz gorzej pani pracuje.
Na co blondynka odpowiada.
To nie ja gorzej pracuję, tylko że do wiadra z farbą mam coraz dalej.
W czasie rejsu blondynka próbuje nawiązać rozmowę z siedzącym obok chłopakiem.
Przepraszam, czy pan też płynie tym statkiem?
Wchodzi blondynka do sklepu i pyta się.
Co to jest? Takie duże i czerwone?
Jabłka, proszę pani.
Odpowiada uprzejmie sprzedawca.
To poproszę kilogram i każdy oddzielnie zapakować.
Sprzedawca pakuje jabłka.
A co to jest takie kudłate i brązowe?
Pyta blondynka.
To jest kiwi.
Aha, to poproszę kilo i każde oddzielnie zapakować.
Sprzedawca jest trochę sfrustrowany, ale pakuje.
Proszę pana, a co to takie małe i czarne?
Mak, ale cholera nie jest do sprzedania.
Dlaczego blondynka, jak idzie spać, to stawia na szafce nocnej dwie szklanki, jedną pustą, a jedną z wodą?
Bo nie wie, czy będzie się jej chciało pić, czy nie.
Wchodzi blondynka do swojego mieszkania i słyszy odgłosy z sypialni. Odgłosy są jednoznaczne, ale dla potwierdzenia otwiera drzwi i widzi swojego męża z obcą babą. Wybiega z sypialni, otwiera schowek męża, wyjmuje pistolet, przeładowuje, przykłada sobie do skroni i w tym momencie mąż mówi.
Ależ kochanie, nie rób tego! Ja ci wszystko wytłumaczę.
Blondynka, patrząc na niego groźnie, krzyczy.
Zamknij się! Ty będziesz następny!
Czy znacie tego blondyna, którego żona powiła bliźnięta?
Chciał wiedzieć, kim był ten drugi facet.
Przychodzi blondynka do sklepu elektrycznego i mówi.
Poproszę lotnika.
Nie mamy lotników, ale chyba pani chodzi o pilota do telewizora.
O tak, tak, proszę się ze mnie nie śmiać. W tej dziedzinie jestem lajkonikiem.
Brunetka, ruda i blondynka założyły się, że przepłyną dwadzieścia kilometrów z wyspy na brzeg stałego lądu. Brunetka przepłynęła pięć kilometrów, straciła siły i utopiła się. Ruda przepłynęła dziesięć kilometrów, straciła siły i utopiła się. Blondynka przepłynęła dziewiętnaście i pół kilometra, po czym stwierdziła, że nie ma siły płynąć dalej, więc wróciła na wyspę. Dlaczego jak jest zimno, to blondynki stają w kącie?
Bo tam jest dziewięćdziesiąt stopni.
Jak się nazywa blondynka, która ma jedną półkulę mózgową?
Obdarowana.
Dlaczego blondynki chodzą z psem?
Bo co dwie głowy to nie jedna.
Blondynka kupiła sobie nowy samochód, wsiada i mówi.
Chyba są źle ustawione lusterka, bo nie widzę siebie, tylko jakieś samochody.
Lekarz zwraca się do blondynki, która chce poddać się kuracji odchudzającej.
A ile pani ważyła najmniej?
Dwa kilogramy osiemdziesiąt dekagramów, panie doktorze.
Dlaczego blondynka zmienia dziecku pampersa raz na miesiąc?
Ponieważ na opakowaniu napisano do dwudziestu kilogramów.
Rozmawiają dwie blondynki.
Wyglądasz dziś czarownicująco.
Mówi pierwsza.
Czy to miał być kompleks?
Pyta druga.
Nie, chciałam ci tylko zaimponić.
Odpowiada pierwsza. Jedna blondynka mówi do drugiej.
Masz piękny i drogi pierścionek, taki sam jak mój. Skąd go masz?
Spotkałam faceta z milionem dolarów, a ty?
Spotkałam milion facetów z dolarem.
W gazecie w dziale praca ukazało się ogłoszenie, że policja poszukuje ludzi do pracy. Zgłosiły się trzy blondynki. Stanowisko było jedno. Postanowiono więc wybrać tą jedną w drodze małego testu.
Proszę bardzo, tu mamy dla pani zdjęcie z profilu tego osobnika. Proszę powiedzieć nam jak najwięcej o nim, co się pani nasuwa, jakieś spostrzeżenia.
Jezu, on ma tylko jedno ucho.
Kandydatce podziękowano, druga otrzymała takie samo polecenie.
Jezu, on ma tylko jedno ucho.
Ta również wypadła poniżej oczekiwań. Poproszono trzecią kandydatkę.
Proszę bardzo, tu mamy dla pani zdjęcie z profilu tego osobnika. Proszę powiedzieć nam o nim jak najwięcej. Co pani może powiedzieć o tej osobie na podstawie zdjęcia?
Ten człowiek nosi szkła kontaktowe.
Komisja spojrzała zadziwiona. Sprawdzono w dokumentach rzeczywiście.
No wspaniale, gratulujemy. Jest pani przyjęta, ale jak pani to wydedukowała?
To proste. Ten człowiek nosi szkła kontaktowe, bo nie może nosić okularów.
Ale dlaczego?
No jak to? No przecież on ma tylko jedno ucho.
Któregoś tam pięknego wieczoru jeździliśmy z kolegami w poszukiwaniu klem, bo samochód nie chciał odpalić. Trafiliśmy w końcu na stację benzynową naszego monopolisty. Za kasą urocze dziewczę, więc kolega podchodzi i pyta się.
Są klemy?
Pani obsługująca z rozbrajającym uśmiechem również pyta.
Do rąk czy do twarzy?
Pracodawca wprowadził zasadę, żeby wszystkie jego pracownice chodziły w żakietach firmowych. Musiał więc im je kupić, a wcześniej wziąć od nich wymiary. Żeby nie krępować ich zanadto, wyznaczył jedną z nich, blondynkę, aby zebrała dane od wszystkich i przedstawiła mu tabelę zbiorczą, bez wyszczególniania konkretnych osób. Blondynka przynosi mu po jakimś czasie wyniki. Pracodawca czyta i krzyczy.
Co to do diabła ma być? Łączny obwód w pasie dwanaście metrów czterdzieści pięć centymetrów?
Dlaczego blondynka złamała nogę, gdy grabiła liście?
Bo spadła z drzewa.
Blondynka wchodzi do sklepu i jej uwagę przyciąga błyszczący obiekt na półce. Zaciekawiona pyta sprzedawcę.
Co to jest?
Termos.
Odpowiada sprzedawca.
Do czego służy?
Pyta znów blondynka.
Pomaga utrzymać gorące rzeczy gorącymi, natomiast zimne zimnymi.
Objaśnia sprzedawca. Blondynka kupuje jeden. Następnego dnia przynosi termos do pracy, a jej szef, blondyn, pyta.
Co to za błyszczący przedmiot?
Termos.
Odpowiada blondynka.
Do czego służy?
Pyta szef.
Pomaga utrzymać gorące rzeczy gorącymi, natomiast zimne zimnymi.
Wyjaśnia blondynka.
A co masz w środku?
Pyta zaciekawiony szef.
Dwie filiżanki kawy i mrożony sok pomarańczowy.
Odpowiada blondynka. Stoją dwie blondynki przy windzie. Jedna mówi.
Zawołaj windę.
Blondynka woła.
Winda, winda!
Druga blondynka mówi.
Nie tak, przez guzik.
Blondynka łapie swój guzik od bluzki i mówi.
Winda, winda!
Do drzwi domu blondynki pukają sąsiadki. Blondynka pyta.
Kto tam?
Sąsiadki.
Blondynka odpowiada.
Nie, nie ma siatek.
Kilka lat temu poszedłem do mojej sąsiadki, blondynki. Z jakiegoś powodu była wściekła na cały świat. Zamknęła się w łazience i próbowała popełnić samobójstwo. Powiedziałem.
Daj spokój, no nie chcesz tego zrobić.
Właśnie, że chcę.
Odpowiedziała.
Nikomu nie zależy na moim życiu.
Uwierzyłem jej, wyważyłem drzwi i zobaczyłem, że ma sznur owinięty wokół kostek. Spytałem.
Naprawdę chcesz się powiesić?
Tak, a co?
No, zazwyczaj, kiedy ludzie chcą się powiesić, owijają sznur wokół szyi.
Tak, próbowałam tego, ale wtedy nie mogłam oddychać.
Policjant zatrzymuje blondynkę jadącą pod prąd ulicy jednokierunkowej. Policjant.
Czy pani wie, gdzie pani jedzie?
Blondynka.
Nie wiem, ale gdziekolwiek by to nie było, to muszę być solidnie spóźniona, bo wszyscy już wracają.
Blondynka wstaje rano z łóżka i podchodzi do okna. Mąż pyta,
Jaka dziś pogoda?
Skąd mogę wiedzieć? Jest straszna mgła, pada deszcz i niczego nie widać.
jak blondynka robi dżem?
Obiera pączka.
Jak nazywa się zjawisko farbowania włosów blondynki na ciemny kolor?
Sztuczna inteligencja.
Trzy kobiety w ciąży siedzą w kawiarni, popijając kawę, kiedy jedna z nich mówi.
Ja wiem, że będę miała chłopca.
Dwie pozostałe zastanawiają się przez chwilkę, po czym jedna z nich mówi.
Okej, tylko skąd wiesz, że to na pewno będzie chłopiec?
No bo kiedy dziecko było poczęte, ja byłam na górze, więc to na pewno będzie chłopiec.
Kobiety siedziały znów chwilę w milczeniu. Wtedy druga z nich mówi.
W takim razie ja będę miała dziewczynkę.
Tak?
Pytają dwie pozostałe.
A skąd wiesz?
No więc kiedy moje dziecko było poczęte, ja byłam na dole. Tak więc na pewno będę miała dziewczynkę.
Siedziały znów chwilę w milczeniu, przy czym trzecia kobieta stawała się coraz bardziej zdenerwowana, aż w końcu zaczęła szlochać.
Co się stało? Jaki masz problem?
Pytają dwie zaskoczone kobiety. Trzecia kobieta zdołała tylko na chwilę wstrzymać szloch, by powiedzieć:
W takim razie ja będę miała pieska.
dlaczego blondynka nie ma drzwi w łazience?
Aby nie podglądać jej przez dziurkę od klucza.
Dlaczego blondynki nie jedzą ogórków konserwowych?
Bo nie mogą wsadzić głowy do słoika.
Dlaczego blondynka poprzestała na trzecim dziecku?
Bo słyszała, że co czwarty urodzony człowiek to Chińczyk.
Blondynka kupiła fantę z zielonym kapslem. Otwiera, patrzy. Na kapslu napis.
Spróbuj szczęścia znowu.
Zamyka, odkręca, czyta.
Spróbuj szczęścia znowu.
Zamyka, odkręca, czyta. Co robi blondynka z zamkniętymi oczami przed lustrem?
Chcę zobaczyć, jak wygląda, kiedy śpi.
Dlaczego blondynka biega naokoło wanny?
Bo nie może znaleźć wejścia.